Pamiętacie dawne czasy, gdy Nexos był jeszcze krasnoludem? No mam nadzieję, że pamiętacie ten moment, bo ja, tworząc moją postać Nexosa, legendarnego huntera, wybrałem krasnoluda jako pierwszą rasę jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, więc wtedy miałem jeszcze dwanaście lat i jakoś się po prostu tą rasą zajarałem. Natomiast zmieniłem rasę głównie ze względów na umiejętności związane właśnie z daną rasą, tak zwane racjale. W przypadku humana, czy też człowieka, wiem, że dużo to wkurza, był, była tutaj umiejętność, która działała bardzo podobnie jak trinket do P V P, który uwalniał nas de facto z różnych tam efektów tracących kontrolę, znaczy efektów, które sprawiały, że traciliśmy kontrolę nad swoją postacią. Dlatego też zmieniłem się i tak naprawdę nie żałuję. Natomiast od jakiegoś czasu zacząłem, kurde no, tęsknić za tym swoim e, małym, brodatym śmierdzielem, tak jak to każdy gdzieś tam mówił. E, I tutaj teraz możecie zobaczyć, jakby mój Hunter wyglądał na nowym modelu jako właśnie owy krasnolud. I mój Boże, miliony czy też tysiące małych szpileczek uderzyły w moje serca i, i, i mówią mi: zmień się z powrotem, zmień się z powrotem na tego krasnoluda cholernego. I tak mnie jakoś ciągnie z patchem sześć zero dwa, który będzie wychodził w następnym tygodniu, tak mi się wydaje. Nowe modele trafią już na, na serwery. Jeżeli chodzi o zmianę rasy, to jest to teraz możliwe, jako że wszystkie jakby pieniądze, które wydaliśmy w Alfie Heroes of the Storm, zostały nam zwrócone. W momencie, gdy wystartuje, będziemy mogli oczywiście ich użyć ponownie. Natomiast można te, tych pieniędzy użyć na wszystko, co tak naprawdę mogę, więc kurde, zastanawiam się nad tym, czy wrócić do tego krasnoluda. Zapewne starsi widzowie, weterani mojego kanału e, powiedzą: tak, dajesz, zmień się, e, bo pamiętają stare, dobre czasy, więc e, no nie wiem, chciałem się tak zapytać was, co sądzicie na ten temat. Wcześniej zrobiłem troszeczkę to tak pod wpływem chwili, zamieniłem się i was nie informowałem, tym razem jednak jestem tutaj i mówię wam, co tak naprawdę będę robił, zwłaszcza że racjale właśnie w Warlords of Draenor nie są aż takie złe. Na krasnolud, no mój Boże, moje serce należy właśnie do nich, do tych kurde małych krasnoludów, więc no nie wiem, informuję was, napiszcie, co sądzicie. No i napiszcie, czy wy może macie ochotę zmienić na przykład rasę na jakąś inną ze względu na nowe modele postaci, bo bądźmy szczerzy, są one naprawdę świetne i ktoś, kto gra Taurenem, powiedzmy, nagle mu się zachciało grać trollem, czy w ogóle, nie wiem, obojętnie. Więc jak najbardziej piszcie w komentarzach, co sądzicie. No i zobaczymy się w Warlords of Draenor już chyba w postaci krasnoluda. Ale jeszcze zobaczymy. Do zobaczenia, cześć!